Witam wszystkich w kolejnym odcinku, już chyba trzynastym z serii Degradacji Arsenalu. Niestety musiała wlecieć drobna przerwa, no miałem dosyć sporo na głowie ostatnio i no, no mniejsza tam o to, ale już jesteśmy powoli, wracamy. Jakiś junior chce ładnie, elegancko odejść, ale nie elegancko, bo my na to nie pozwolimy. Lucas Rio i Joseph Lasagna. To są pewnie najstarsi zawodnicy. Tak, Lasagna tutaj osiemnaście lat i tutaj Rio siedemnaście. No ci panowie wyglądają całkiem e, fajnie, więc ich sobie tutaj e, przeniesiemy do... Właściwie nie przeniesiemy, bo to już zrobiliśmy. Aczkolwiek przeniesiemy sobie ich na wypożyczonko. E, pan Rio. I tam jeszcze był... E, ten ziomeczek, ale jego zostawimy, bo pan Rich chce odejść. A nam rezerwowy obrońca do Championship, który dzisiaj aktualnie sobie zaczniemy, przyda się defensor. I mamy zawodnika sezonu. Jest to drobne zaskoczenie. Drobne i w sumie bardzo fajnie. Ciekawe, kto nim został. Smith Rowe, tak myślałem. No Smith Rowe po prostu zagrał y, bardzo elegancki sezon i jestem bardzo zadowolony też, że taka animacja w naszym klubie się pojawiła i że taka nagroda się pojawiła. Bardzo fajnie tutaj Luis Figo wręczył tą nagrodę. Yy, w ogóle w trzeciej lidze taka ceremonia, to wiecie, troszkę tak nie na miejscu, ale powiedzmy, że to w ramach w ogóle wszystkich angielskich rozgrywek. No, bardzo fajnie, tutaj trener moczy mordę, się cieszy, ładnie ubrany ziomeczek w garniturek. Yy, ja zadowolony, Figo zadowolony. No i jeszcze raz sobie przyjrzyjmy te statystyki naszego Smith Rowe'a. Myślę, że na ostatnim odcinku to robiliśmy. No ale y, czterdzieści tutaj ile? czterdzieści trzy gole i asyst y, skombinowanych w pięćdziesięciu trzech występach. To bardzo dobry wynik. No i rozwój o cztery też jest naprawdę imponujący, więc myślę, że nagroda zasłużona. Tym bardziej, że on chyba został y, królem strzelców ligi. Jeszcze możemy sobie do tego przejść. Tak, osiemnaście y, bramek tylko. A to w sumie w innych rozgrywa-, rozgrywkach też troszkę nastrzelał. No i Sumerville w sumie też powinien być wyżej w tym zestawieniu, bo on w pięciu spotkaniach, spotkaniach mniej też uzyskał osiemnaście bramek, więc dobry y, wynik. Jest już od razu oferta za pana Rio do Sampdorii. Sampdoria fajny kierunek, myślę. Y, tutaj pan Taylor, tutaj Za późno to zobaczyłem, trzeba było wcześniej przyjąć ofertę z tego Taylora. No i mamy tutaj y, animację zwycięską. No i to fajna sprawa ta animacja. No tutaj zadowol- zawodnicy zadowoleni, ruszamy po prostu do przodu. No i cyk pyk, to jest trust the process, proszę państwa. To jest taki y, kamień milowy tej naszej podróży, no i aby do przodu, tak? Aby do przodu, to jest y, tylko trzecia liga, tak? My tu się zapatrujemy na więcej, no ale widać, y, ludzie wierzą w ten projekt, tak? Że to wszystko idzie w szybkim tempie do góry. Smith Rowe zadowolony, trener zadowolony, zadowoleni. No i wszyscy zadowoleni są. Tak to, tak to by wyglądało, y, więc fajnie to wygląda. Udało się ograć Plymouth z mistrzostwa tam o ile punktów? Yy, o dwa punkty właśnie, to było w ostatniej kolejce. No niestety sto punktów się nie udało uzyskać, ale to tylko taka kwestia, wiecie, do obejrzenia sobie, że jest sto punktów, taka tylko. Yy, ale najważniejsze jest właśnie to mistrzostwo. No i Sumerville yy, pisze, że plan rozwoju, więc czyżby już hamował ten rozwój naszego skrzydłowego holenderskiego? Możliwe, ale myślę, że to nie koniec, bo on wbił teraz osiem cztery, no ale no gdzież, no to, to, to nie będzie koniec. To nie tak szybciutko, on jeszcze sobie fajnie poradzi. I będzie trzeba z nim przedłużyć kontrakt, bo już widzę, że tutaj Elneny mu się kończy, Sumerville, jeszcze Ibrahim, więc trzeba będzie przedłużyć te kontrakty. No i co? Symulujemy, symulujemy. Liczę, że Milik V R L, rozmowy z Milikiem. Ciekawa sprawa. No i tutaj parę zawodników naszych młodych widzimy wraca z wypożyczenia, ale do tego przyjdziemy zaraz, bo tutaj wczytuje nam się nowy sezonik. Gwiazdy, publiczność, emocje rywalizacji, zdobyte bramki, wygrane starcia, my kontra oni i mój zespół kontra twój. Kto wyląduje na szczycie? W najpopularniejszym sporcie świata kryje się jednak coś więcej. Niestety całego nie zdążyłem przeczytać. Zdarza się, trudno się mówi. No i cóż, przejdź, przejdźmy sobie tych naszych juniorów, którzy powrócili do klubu. Yy, kogo ja tu kojarzę? Bartona. Bartona tylko tak naprawdę kojarzę. Louis, Louisie, Louisowi Skelliemu dodali twarz do gry. On nie miał wcześniej. Dobra, to on jednak na wylocie nie będzie z klubu. Twarz mu w ogóle wgrali. Bardzo fajnie. Uważam. No i teraz Barton pozostanie w kadrze, a do wypożyczenia pójdzie sobie Fischer, myślę. Albo w sumie Adama sprzedamy, bo on się nie rozwija. No, tak byśmy zrobili.
No i dobra, przejdźmy sobie do kadry, jakbyśmy chcieli to rozwiązać na nowy sezon. No myślę, że Ibrahim, pomimo braku tej twarzy in-game, to myślę, że powinien <clears throat> jako <clears throat> sorki, jako y, perspektywiczny zawodnik zostać. Elneny kończy karierę, więc nie będzie z nami w Premier League. Trudno się mówi. No i Sumerville tutaj chce sporego wzrostu pensji, no. Możemy to lekko podnieść, ale też yy, nie za mocno. Smith Rowe też dostaje większą pensję, no i Elneny, no niestety nic z nim yy, nie wykombinujemy. No trudno się mówi. Życie. Yy, Panie Fischer, yy, zostajesz, tylko kontrakt ci damy większy, chociaż to już widzę, że nie masz potencjału, więc ci rozwój musiał stanąć w miejscu. Nie no, jakiś tam jeszcze jest, jakiś tam jeszcze jest, więc myślę, że siedemdziesiąt wbije na, na luzie. No ale pan Adaś odchodzi z klubu. Pan Barton, przedłużamy z nim umowę. pięć osiemset, fajnie. Potencjał jest w tym zawodniku. To mi się podoba. Idziemy w, w rozwój sztuczek. Honhules, trzeba zwiększyć mu pensję, myślę, że do dyszki. Dyszko to taki, myślę, fajny odpowiednik. No ile ty masz kontrakt? Jeszcze trzy lata, więc tutaj bez problemu. Adekoya, myślę, że się pożegnamy z nim. Pan Taylor zostanie. Wilkins jako ten rezerwowy bramkarz jak najbardziej. So, Lino Sousa. Sobie z nim kontrakcik przedłużamy. Haynes nie ma potencjału, odejdzie. Sadler jako rezerwowy zostanie. Rekik kapitan, więc on musi zostać. Pensja troszkę mniejsza od Honhulesa. Ogóreczek odchodzi. Hunter zostaje jak najbardziej. Rio wypożyczony. Ten, ten też. Dobra, przechodzimy dalej. Lekkie cięcie. Norton Coffee. Też sobie jak najbardziej przedłużamy umowę z tym zawodnikiem. Mamy go w planach na przyszłość. Lehmann też bardzo ładnie się wkomponowywał do drużyny. Tutaj Herbie Kane oczekiwałby nowego kontraktu. Jesteśmy w stanie to zaakceptować. Tylko żebym plan rozwoju zmienił. Kurde, nie wiem. No można mu słabszą nogę zrobić w sumie, te podanka też y, lekko zupgrade'ować. Azes jak najbardziej y, przedłużamy tobie umowę, przyjacielu, trzynaście i pół tysiąca. Louis Kelly, jestem bardzo zadowolony, że mu y, tutaj ładnie, elegancko twarz wgrali do gry.
Bo... No co, bez tego to co to by było? No nic bez niego nie było. Teraz to jeszcze ma jakiś potencjał na rozwój. Christensen jeszcze z nami zostanie, pomimo tego, że ten rozwój no już nie jest taki, jak miał być, no ale jeszcze, jeszcze niech tutaj sobie siedzi yy, i gra. Kozier Duberry, ja nie wiem, czy to nie jest zawodnik troszkę na odejście w aktualnej sytuacji, ale jeszcze myślę, że yy, pokopie u nas piłkę. Tutaj yy, Taylor jest na liście wypożyczeń, więc niedługo też przyjmiemy jakąś ofertę za niego. Taylor oferta z Mirandes na rok, myślę. Rok, dobra oferta. Yy, tak by to wyglądało. I co? No i tutaj mamy zaraz... Yy, albo dobra, najpierw mamy ofertę w sumie z tego Taylora, więc tutaj na luzie ją przyjmiemy. Ze Spezii nie przyjmujemy oferty za naszego napastnika. Yy, Adam... Yy, w sumie są zadowoleni, że odejdą, więc nam to też pasuje. No, ani jeden, ani drugi nie miał potencjału. Jeden to w ogóle jakiś miał overall już mm, teoretycznie bardzo zły. Tutaj zlecimy sobie większą e, kwotę za Adekoye. No i w sumie się e, rozważymy ten transfer z tego powodu, że mamy jakieś tam pieniądze. No aż takich, których nie możemy użyć. Aczkolwiek yy, byłbym zainteresowany pozyskaniem tego... Jak on się nazywał? Y, y, Peter... Nie, czekaj. Potter, Potter. Czekaj. Y, Louis, Lewis, chyba Potter. Bo jakaś była taka mm, propozycja transferowa od naszego jednego z widzów. No i jestem zainteresowany tym zawodnikiem. Myślę, że wtedy byśmy przeszli na formację z S N-em i sobie ściągniemy go na luzie. No i wtedy sobie z S N-em formację trzepniemy i nie musielibyśmy napastnika ściągać. osiem milionów to jest coś, co maksymalnie możemy im zaoferować. siedemnaście procent od następnej opcji tutaj transferowej dla tego zawodnika. No zmieńmy na, nie wiem, dziewiętnaście i osiem milionów i im to pasuje, nam to pasuje. My zadowoleni, my otwarci na negocjacje. Tutaj elegancka restauracja, no i przechodzimy do rozmów z panem Lewisem Skellim. Kluczowy zawodnik, nam to odpowiada. pięć lat, to by nam odpowiadało. Niestety on nie chce pięciu, ale może chcieć czterech, tak też się dzieje. Ignorujemy klauzulę, on proponuje ofertę. Przejdźmy sobie do dwudziestu pięciu, co ty na to? No i bardzo fajnie, elegancko, jest super, jest fajnie. No i mamy, mamy transfer. Jeden z poważniejszych.
Do tej pory w naszej drużynie. Yy, no co, no bardzo fajnie. Keane Lewis Potter yy, do Arsenalu. Here we go, proszę Państwa. Ocena A. To nam odpowiada. Yy, jeszcze była oferta jednego z widzów za Bargiela. Yy, Ber, albo Bergiela? Nie wiem, jakiś Polak. Ber... Ty, no jak... Pamiętam, że był ktoś taki, czekaj, Bar... Nie wiem. Musiałbym zajrzeć kiedyś, kiedy indziej. No cóż, mamy przedsezonowy tutaj elegancko puchar do wyboru. Wybierzmy sobie ten, ponieważ najwięcej kasiorki było. Yy, oferta za Adama, na luzie ją przyjmujemy. Tutaj nadal trwają renegocjacje za Adekoje, więc tam się nadal mieli ten potencjalny transfer. Tutaj coś mamy za Taylora. Taylor odchodzi ładnie na wypożyczonko na rok. Zobaczymy, jak sobie poradzi. No i tak jak mówiłem, przechodzimy sobie do innej formacji z S N-em. Tutaj wskakuje Lewis Potter, który, który może grać na tej y, pozycji, więc mi to pasuje. Fajnie, fajnie. Jeszcze sobie zmienimy plany rozwoju, plany treningowe właściwie. Skupienie na szkoleniu, tutaj skupienie na szkoleniu, skupienie na szkoleniu, tutaj też skupienie na szkoleniu, tutaj pełne. Yy, tak, wszystko, wszystko siedzi, wszystko jest elegancko. Yy, no i zaraz ten puchar yy, przedsezonowy przejdzie do skutku. Te yy, pierwsze spotkania właśnie w tym nowym sezonie rozegramy, aby sprawdzić naszych nowych zawodników, naszych nowych juniorów, jak ta drużyna będzie funkcjonować już na lepszych rywali. To jest coś, od czego y, zaczniemy właściwie spotkania. Oferta za Adekoye ponad milion. Myślę, że to jest bardzo dobra cena za tego zawodnika i więcej byłoby ciężko wyciągnąć, więc y, fajnie. No i mamy mecz z Twente, solidną holenderską ekipą, więc będzie to dobry sprawdzian właśnie dla tej nowej kadry, przygotowanej uważam już do Championship, więcej nie będziemy wzmacniać, ewentualnie jak mamy jakieś zadanie. Krajowych piłkarzy dwóch mamy ściągnąć.
Więc wstawię ten film, nie będę nic więcej nagrywał. Mam nadzieję, że ktoś obejrzał do tej pory i pilnie proszę napisać, jakiego krajowego piłkarza, tak do maksymalnie złotej karty, na jakąś pozycję w naszym zespole, oprócz oczywiście skrzydeł, yy, byśmy byli w stanie pozyskać. Yy, ja bym obstawiał tak na przykład lewą obronę, może środek obrony, yy, coś takiego. Yy, chętnie zapraszam tutaj do komentowania yy, w tej chwili. Mam nadzieję, że ktoś to ładnie sobie przejrzał. No i co? No i przechodzimy do pucharu przedsezonowego, yy, po którym sobie skończymy dzisiejszy odcinek. No i kadra się sprawdza, Herbie Kane po raz kolejny na swoich barkach trzyma tą mm, ekipę. Yy, on miał w ogóle dwadzieścia sześć G A w tamtym sezonie, Herbie Kane, więc to bardzo trafiony transfer. No i cieszę się, że pierwsze spotkanie udało się zwyciężyć. Tutaj ktoś odchodzi, pan Ogóreczek. No niestety na poziom Championship to już nie jest zupełnie nasz poziom, no też ambicje na Premier League to też nie, już, nie jest już ten poziom. Więc tak, tutaj Kozier Duberry z jakąś informacją, właściwie sobie ją przejrzę. Potrzebny panu nowy lewoskrzydłowy gościu. Mamy trzy opcje właściwie na lewe skrzydło i jeden jeszcze prawoskrzydłowy, który potencjalnie może zagrać na lewej stronie. Wraz z tobą oczywiście liczymy do tej statystyki. Ty uważasz, że jest nam potrzebny nowo lewoskrzydłowy? Puknij się w łeb. Niestety z Cremonese remis. Nie wiem, czy Cremonese tutaj już y, powróciło do y, Serie A, natomiast obstawiam, że Udinese w tej lidze jest. Więc y, drugi włoski zespół, z którym rozegramy sobie y, spotkanie. No i Adekoya przychodzi, nawet nie wiem, co to jest za klub. Catanzaro, możliwe, że to jakiś nowy zespół w Serie B, bo taka włoska dosyć nazwa. Wcześniej ich nie pamiętam, żeby taka drużyna była w Serie B, więc myślę, że to powiew świeżości w lidze włoskiej. Louis Potter sobie odpocznie, zagra Honhules na pozycji wyższej troszkę. Lehmann wejdzie, no i myślę, że Barton. Barton po wypożyczeniu dostanie opcję tutaj, myślę, że debiutu, bo on raczej mi się wydaje, że wcześniej nie grał. No i wygrywamy to ostatnie spotkanie. Jestem też ciekawy, na której pozycji byliśmy w tym, y, tym całym pucharze przedsezonowym. Y, tu, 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 gdzie to jest? Y, Europejski Puchar Narodów. Druga pozycja, więc tam jakieś pieniążki też wleciały, myślę, dla naszego klubu. No i następny odcinek zaczniemy sobie od meczu z Bristol, ale ja go nie będę nagrywał od razu, bo czekam na tą propozycję na lewą obronę. Liczę na wsparcie wasze, kogokolwiek, więc no jak pojawi się oferta, to przejdę do, do nagrania odcinka, myślę. Taka sytuacja, żegnam was serdecznie.